Podobno, że lekko ścięte dobre są na odchudzanie. Ciekawy jestem, czy to działa, czy nie. Ja jem mikstury, jem, ale to ciśnienie skacze jak bomba neutronowa. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam papier, żeby ręce sobie wytrzeć w razie co. No to muszę wymyć ładnie wszystko. To się rozwaliło troszeczkę. <coughs> Lekko ścięte. Takie nie zagotowane za 3 minutówki te jajka. No, zobaczymy. Lekko ścięte. No lekko ścięte, tak. Taka woda prawie jest z nich. O, już kapie. Że mówię, że lekko ścięte to są dobre na odchudzanie. No, zobaczymy. Taka ciągwicota to jest. O. One są takie rzadkie. Chyba będą takie dobre. Lekko ścięte. O. Zobaczymy. Lekko ścięte. Żółtko takie rzadkie. Takie dobre. Takie są najlepsze. Takie lekko ścięte. Za dużo, nie za mocno. Chleb ziarkowy. Lekko ścięte jajko, 3 minutówka. Właśnie takie jak kiedyś jadłem. Jak w sanatorium byłem, dawno, bardzo dawno temu, to właśnie na śniadanie dawali takie jajka lekko ścięte. Takie nie rzadkie w środku. No. Kiedy właśnie tak się właśnie robiło. Panowie tak robili. Wkładali w kieliszek to jajko i zbijali, łyżeczką małą jedli. Lekko ścięte takie.
To prawda, co mówią. Ja to mikstury sobie robię. Schudłem trochę. Spodnie już... Spodnie się, kurde, szerokie zrobiły, spadają mi z tyłka. Ale jeszcze mało. Jeszcze muszę schudnąć 10 kilo przynajmniej. No, robię takie mikstury, że w ciągu tygodnia spadnę, kurde, nie wiadomo ile. Tylko to jest na nic, bo wtedy ciśnienie skacze strasznie. I tu na ręce mam właśnie takie, sprawdzam sobie ciśnienie, o, zaświeca mi się. O, takie rzadziutkie, o. Jak powiedzieli mi, lekko ścięte jajko. Może i prawda, w tym coś w tym jest. Bardzo smaczne. Rzadkie, o. Na nic jest takie ugotowane, lekko ścięte, może i dobre. Nawet smakuje. Świetnie. Nie. Dzisiaj miałem robotę. Rozebrałem płot. Wyciąłem trochę krzaków. Żeby mieli gdzie ziemię sypać. Tej ziemi będzie dużo. Nawet to dobre. Nie chce mi się gotować. Jajka. Lekko ścięte. Bo na twardo to się więcej, dłużej gotuje. No to. O. Parę zjem. No, takie rzadkie, fajne. Róża, miałaś rację. Fajne one są. Lekko ścięte, mówi znajoma moja Róża, ma na imię. I mówi tak, że powinno się jeść rzadkie, takiego lekko ścięte. Dobre. Łyżka wejdzie. O, weszła. Rzadziutkie takie. Można pić. No, takie dłużej gotowane to są takie twarde. To nie muszę solić. Lekko ścięte takie. 3 minutki. O.
Chyba. Dobre są. A teraz to będę takie właśnie robił, o, lekko ścięte. Pod wódkę tak samo biorą. Jajko surowe. Z jednej strony robię dziurkę, z drugiej i pod wódkę. Tak. Widziałem, jak robią. Zagryzaję jajkiem. Surowym jajkiem. Solo i w dół. Fajnie się robi. Robi się jak wiosna. Właśnie ja tak w ogóle lubię. Roztopy. Chyba. Rzadziutkie takie o. Jak gówienko rzadkie. No. Lekko ścięte dobre. Najlepsze. Wow. Róża, może masz ty rację. Lekko ścięte są lepsze. Bo takie na twardo się gotuje, to się daje masełko i na masełko się kładzie te plasterki takie z jajka. Rzadkie to jest rzadkie. Wow. <laughs> Dobre. Jak sraczki nie dostanę, nie. Najem się, najem, a później mnie ach pogoni, żeby mi dupy nie rozerwało. Nie ma co się śmiać. Może i tak być. O. Pyk, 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 pyk. Gdzieś się wybrudziłem? Nie. Może się wybrudziłem. Nie, nie, wybrudziłem się. Robiłem tam coś przy pile.
Prowadnica mi się skrzaniła, musiał kolega mi załatwić. Rozdeło ją. <laughs> Za dużo cięcia. Cięcie, głupie cięcie. Dobrze żnięcie. Będę łyknął kurdale pestkę. Widzicie? Pluję tak. A dlaczego pluję? Bo skarupy kapnąłem kawałek. <laughs> Rzadziutkie takie jak gówienko. O. Powiem wam, że takie najlepsze. No. Nie używam soli. Po co sól? No. Powinno się sól dać, ale ja daję sól do gotowania. Tylko po to, że po to daje się sól do gotującej wody, żeby lepiej skorupka schodziła. Żeby lepiej się obierało. O. O. Zobaczcie, jak fajnie odeszło. To trzeba lekko ściągnąć. I może i trzeba trochę podsolić, bo to za dużo soli, to go dupa boli. No. Tak. Nie śmiejcie się, bo to prawda. O, soli trochę. Jak to mówią. Posolić, popieprzyć i za okno wypieprzyć. No. O. Patrzcie się, jakie rzadziutkie. <laughs> Takie same najlepsze ucieka mi. Ale dobre, ja się nie mogę. Kochani, musicie jeść na odchudzanie lekko ścięte.
Lekko ścięte jajka, 3 minutówki. I skorupka. I kielicha. Polewaj. <laughs> Kieliszek wyszedł. Dobra, jeszcze jedno. Idziemy. Mam tych jajek na kopy. Raz, dwa, trzy. Sześć jajek opierniczę. O, teraz z innej strony zaczniemy. Tu od dupy. Wow. A powiem wam, kochani, że raz mi się nadarzyło. Jajko chciałem dziś sobie usmażyć. Dłuższy czas jajka leżały, ja go cyk. A on zaczął śmierdzieć. Mówię, kurwa mać, co się dzieje? No, a super, teraz podsolimy. Zalcu trochę. Zalc, zalc. O, no, jeszcze jedną kromeczkę. Bo zupę już zjadłem, teraz drugie danie jem. Dobre. Super. Róża, ale ty masz pomysła. Pycha. I całe 10 prawie by opierniczyłem. Lekko ścięte. A? Już tam zostały jeszcze trzy, ugotuję te trzy, dogotuję. Niech opierniczę, tylko zagwiżdżę. Ale jak sraki dostanę, to z kibla nie wylezę. <laughs> Zdrowia wszystkim życzę.